Moi drodzy, spotykamy się w ten podziwu godny, szczególny wieczór, skrywający w sobie jakby sekret wieczernika, gdzie spoczywając na piersi Jezusa, oczekuje się na coś wielkiego, co ma już niechybnie nastąpić. I to nie za czas jakiś, ale zaraz, jutro, nieomal za chwilę. Pragnę Wam dzisiaj dedykować słowa papieża Benedykta, który wśród wielu teologicznych i pastoralnych tekstów wygłoszonych na temat kapłaństwa powiedział także i w ten sposób. Wielkość kapłana i to, że jest on wciąż niezbędny, polega właśnie na tym, że w świecie podzielonym na specjalizacje i przez to chorującym, cierpiącym i rozpadającym się, on pozostaje człowiekiem od całości, który podtrzymuje człowieczeństwo od wewnątrz. Moi drodzy, obyście zdobywali umiejętność bycia ludźmi od całości, podtrzymującymi człowieka od wewnątrz. Żebyście byli dla całego człowieka, dla jego duszy i dla jego ciała, dla jego grzechu i dla jego świętości, dla jego pracy i dla jego wypoczynku, dla jego intelektualnego geniuszu i dla jego nieporadności, dla jego zdrowia i choroby, dla jego śmierci i życia, dla jego przeszłości i dla jego przyszłości. Żebyście byli od całości, od prawd popularnych i prawd wymagających, od przykazań Bożych i przykazań kościelnych, od prostego pacierza i od każdego dogmatu. Bez wybierania, skreślania, omijania, dodawania. Od całości. Także od całości wiary, tak jak to dziś będziecie wyznawać. Starając się, aby nic nie uronić ze świętego depozytu dobrej nowiny. Jest taki znak w kapłańskim stroju, który także w jakiś sposób oznacza całość. Obejmuje całą osobę kapłana. Oplata ją jak gdyby promieniami łaski. Takim znakiem jest stuła.
Chciałbym, moi drodzy, aby ta stuła, symboliczny dar od seminarium na waszą kapłańską drogę, oplatała was całych. I nie tylko każdego z was z osobna, ale także jako wspólnotę wyświęconych w dniu czwartego czerwca dwa tysiące szesnastego roku. A potem, jak Pan Bóg pozwoli, każdy kolejny rocznik wychodzący z tego seminarium otrzyma takie same stuły ze swoją datą święceń. A po dekadach niech to będzie znowu znak całości lubelskiego prezbiterium.